Hej, tu Esti Razem z ekipą piętnastu wolontariuszy prowadzimy kawiarenkę Cynamon Cafe na jednym z najlepszych festiwali kultury alternatywnej Slot Art Festival, który odbywa się co roku w lipcu w starym pocysterskim klasztorze w Lubiążu.
i Kama. Wśród koncertów, wykładów, warsztatów powstał Cynamon, czyli miejsce, do którego ludzie przychodzą, żeby spędzić razem czas, pogadać i odpocząć.
Naszą kawiarenkę montujemy tylko na czas trwania festiwalu i pracujemy w dość amatorskich warunkach i tym razem pomyśleliśmy, że skoro nas jest piętnastu, na slot przyjeżdża ponad tysiąc wolontariuszy i trzy razy więcej uczestników, to Cynamon możemy udekorować wspólnymi siłami. W końcu nie robimy tego tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla ludzi, którzy przyjeżdżają na Slot Art Festival i spędzają swój wolny czas w Cynamonie. No właśnie, a może oni sami powiedzą coś więcej na ten temat?
Cześć! Od dziesięciu lat jeździmy na Slot Art Festival. Za każdym razem chętnie odwiedzamy Cynamon, żeby napić się pysznej kawy i herbaty. Nasze dzieciaki też uwielbiają to miejsce. W tym roku będziemy wspierać projekt Udekoruj z nami Cynamon. Zapraszamy!
Zapraszamy. Hej!
Hej, wspieram projekt Udekoruj z nami Cynamon na Polak Potrafi, bo jeżdżę na Slot Art Festival już od długiego czasu i, i Cynamon Cafe to jest jedno z niewielu miejsc, w którym można na tym dość głośnym, gwarnym festiwalu odpocząć na chwilę w trochę większej ciszy. Jest bardzo miła obsługa, jest bardzo przyjemnie. E, może by się przydało tylko więcej dekoracji.
Cześć! Hej! Jesteśmy wolontariuszkami w Cynamonie, moim zdaniem mega klimatycznej kawiarence na slocie.
I chcemy Was zaprosić do wzięcia udziału w akcji Udekoruj z nami Cynamon na portalu Polak Potrafi.
Dawali mi pytania, dlaczego ja lubię cynamony cafe? Ja ci powiem, że dlaczego tam jest fajni ludzie, bardzo dobra kawa i też kierowniki też są bardzo miłe. Polecam i zapraszam.
Hi everybody! One of my favorite places in Poland is the Slot Art Festival. It's a wonderful place to meet people, to have a great time, to do something creative like with workshops, to see bands, to see art. And one of the coolest places in Slot Art Festival is the Cynamon Cafe. It's a really cool place to hang out, beautiful decorations, nice atmosphere, good coffee, good stuff, and you can sit with your friends and talk and hang out. It's really cool. It's the best. You should come to the Cynamon Cafe at the Slot Art Festival. See you there.
Jeżeli pomożecie nam zebrać całą kwotę, wspólnie udekorujemy Cynamon na Slot Art Festival dwa tysiące szesnaście. Co to oznacza? Więcej wygodnych kanap, poduch, kocy. Będziemy mogli kupić piękne dekoracje i przygotować dla Was niespodzianki.
Więcej szczegółów znajdziecie w opisie poniżej. A jeśli macie jeszcze jakieś pytania, piszcie, chętnie odpowiemy. Mamy nadzieję, że widzimy się już niedługo na kolejnym Slot Art Festival w nowym, udekorowanym Cynamon Cafe.
Cynamon Cafe!